Pieczemy placek, co się dzieje? Czego nam placek rośnie? Dajemy sody, tak? No drożdży też, ale sody dajemy bardzo często, tak? Co się to z tą sodą dzieje pod wpływem temperatury? Rozkłada się, wydziela się dwutlenek węgla, pieczemy amoniaczki, jak węglan amonu weźmiemy, to jeszcze mamy zapach amoniaku, tak? To wszystko gazy powodują spulchnianie. Chcemy coś wyprać, chcemy coś umyć, sięgamy po proszek do prania, po mydło. Mydło, co to? Wiemy, co to jest mydło? Wiemy, taka kostka myjąca, tak? Ale nie wiemy, że na przykład mydło to jest taki związek chemiczny, a w zasadzie mieszanina związków chemicznych, który ma taki długi ogonek, który wchodzi sobie do brudu, czyli ma charakter hydrofobowy i mamy końcówkę, która wchodzi do wody, czyli ma charakter hydrofilowy. Myjemy ręce, pojawia się brud. Dlaczego się pojawia brud? Co? A im więcej brudu pojawia się, kiedy? Kiedy mamy wodę twardą, tak? Czyli mamy co tam w tej wodzie? No, kamień, czyli mamy sole wapnia, magnezu, no i to powoduje szczególnie wapnia, strąca nam się w postaci takiego brudu, tak? Czyli jak mamy miękką wodę w kranie, to trudno to mydło spłukać, tak? A możemy mieć inne środki myjące, które nie będą się tak zachowywać? Mamy oczywiście detergenty.
Politechnika Dziecięca od początku wyjeżdża także w teren. Ta sama idea, takie same tematy, ale tym razem to wykładowcy przyjeżdżają do młodych studentów.
Nie wszyscy by dotarli do nas do Rzeszowa, już nie mówiąc o tym, że muszą się zarejestrować, co wiemy, że jest problemem. Dlatego teraz tutaj próbujemy te wyjazdowe sesje, gdzie mamy te 150 miejsc za każdym razem i te 150 miejsc dzielimy na wszystkie szkoły w danym mieście.
Jedna z wyjazdowych sesji Politechniki Dziecięcej odbyła się w Bieszczadach, w Ustrzykach Dolnych. Zajęcia odbywały się najpierw w kinie Orzeł. Tam studenci wysłuchali wykładów dotyczących lotnictwa i chemii, która nas otacza.
Wzięłam udział w Politechnice, ponieważ zafascynowało mi to, że będą różne eksperymenty chemiczne i chciałam koniecznie to zobaczyć.
Najbardziej mi się podobały doświadczenia, na przykład wulkan, albo to takie w takich saszetkach. To takie, co tak potem robiła się piana.
Najbardziej mi się podobały właśnie doświadczenia, które były z azotem ciekłym oraz właśnie z różnymi zmianami kolorów substancji.
Wszystko było takie fascynujące, tak też bym chciała dołączyć też do Politechniki i robić takie rzeczy.
Mamy najmniej chyba kandydatów ze wszystkich wydziałów. Dlaczego tak jest? No przede wszystkim źle chemia jest nauczana w szkole gimnazjalnej najpierw, później w liceach. Niestety nie wszystkie licea stają na wysokości, powiedzmy, zadania i młodzież nie ma okazji poznać, jaka ta chemia rzeczywiście jest, a poza tym chemia jest trudna. No niestety jest dyscypliną trudną i trzeba tą chemię troszeczkę Polubić, musi być ta zapalona taka iskierka, troszeczkę szaleństwa można powiedzieć, a przy okazji efekt będzie.
Dzieci są bardzo zadowolone. Po ich entuzjazmie wnioskujemy, że czekały na tego typu zajęcia i myślę, że będzie to wielki plus. Wielki plus i dla uczniów, i dla, przypuszczam, dla miasta, bo jest to propagowanie przedmiotów ścisłych i myślę, że pomoże to w podejściu uczniów do fizyki, chemii.
Metanol ma taką właściwość, że miesza się w każdej ilości z wodą. A tu jest niezmieszany. Czemu? No dzięki sztuczkom. Dzięki sztuczkom, które umie chemik. Zapaliłem iskierkę w tych dzieciach w czasie mojej prezentacji. No. A co wyjdzie? No, mamy już w tej chwili wśród kandydatów na wydziale, na pierwszym roku, już może nawet na drugim w tej chwili, studentów, którzy kiedyś do nas na pokazy przychodzili. A pokazy organizujemy od około 6 lat. Także już pierwsze te plony jak gdyby zbieramy. Mam nadzieję, że będzie więcej, będzie lepiej.
Zdobyłem pierwszą nagrodę na konkursie z chemii. Był trudny trochę.
Było bardzo ciekawie, zainteresowało mnie to, więc może kiedyś pomyślę właśnie o tym kierunku.
Wielu z tych doświadczeń nie jestem w stanie przeprowadzić na swoich lekcjach, gdyż nie dysponuję odpowiednimi odczynnikami. Natomiast tutaj właśnie dzięki uprzejmości Politechniki dzieci mogły zobaczyć wiele ciekawych reakcji, kontrolowanych wybuchów.
2000 lat temu już zrobiono taki eksperyment, właśnie, że w środku ta kula jest pusta, nalano do środka wody, przymocowano dwie rurki, dostarcza się energię tutaj w tym ognisku i to się kręciło. Też bardzo ciekawa rzecz, bo tutaj wykorzystujemy co? Siłę odrzutu spalonego prochu, który odrzucał taką rakietę do przodu. Proszę, dmuchamy wszyscy. Jak nadmuchamy, to zatrzymamy. Nie puszczamy jeszcze. Jest? Jak powiem 3, 4, to puszczamy. Jeszcze nie. Raz, dwa, trzy, cztery! Aha, ha. I teraz przechodzimy już do sedna działania. Jak jest zbudowany silnik odrzutowy, turbinowy? Widzicie? Każdy silnik składa się jakby z trzech części. Teraz to już jest trudna część, ale i tak to zrozumiecie, bo wy jesteście mądrymi studentami. On się składa z pierwszej części, to jest sprężarka. Sprężarka to jest tak jak duży odkurzacz, która zasysa powietrze. To powietrze idzie gdzie? Do komory spalania. Do tej komory spalania przez takie rurki podajemy co? Paliwo. A co jest paliwem w samolocie?
No, można powiedzieć, w samolotach nafta. I jak lecicie samolotem, to musicie wiedzieć, że jesteście otoczeni paliwem. To już jest prawie ostatnia rzecz, którą chcę wam pokazać. Duży samolot pasażerski. W takim samolocie podróżuje 300-400 pasażerów. Popatrzcie, jaki duży jest silnik. Wszedłem do takiego silnika. A takich silników jest 4.
Najbardziej mi się spodobały silniki odrzutowe. Czegoś się dowiedziałeś o nich? Że jest reakcja taka, że woda paliwo z powietrzem się miesza i wybuch.
Myślę, żebym chciał zostać lotnikiem. Bo bardzo podobają mi się samoloty i ich budowa.
Druga część Politechniki Wyjazdowej to zajęcia laboratoryjne. Młodzi studenci samodzielnie robili żelki do jedzenia, uzyskiwali z jednego flamastra kilka kolorów oraz sprawdzali, jak zachowuje się mieszanina mąki ziemniaczanej z wodą, zgniatana w dłoni.
Mąkę ziemniaczaną trzeba wymieszać z wodą, dać do ręki, żeby była cała mokra i pognieść i to się roztapia. Byłem zaciekawiony, co to będzie, bo lubię technikę.
My mamy dzieci niekoniecznie z Ustrzyk, są to dzieci z całej okolicy, z terenu, z różnych rodzin. Jeżeli organizujemy wyjazdy, to dzieci muszą zapłacić za dojazd i nie każdego stać. Natomiast przybycie Politechniki tu na miejsce pozwoliło, że wszystkie dzieci mogły brać udział.
Rekrutacja na każdy semestr Politechniki Dziecięcej stacjonarnej prowadzona jest wyłącznie przez internet i już w ciągu niespełna 5 minut wszystkie miejsca są zarezerwowane. Zainteresowanie uczestniczeniem w zajęciach jest bardzo duże, stąd decyzja, by w kolejnym semestrze podwoić liczbę młodych studentów.
Około 1000 osób mamy jakby, które uczestniczyły w wszystkich trzech semestrach Politechniki Dziecięcej, a jakbyśmy zsumowali bazę osób zarejestrowanych i posumowali 3 semestry, to wychodzi około 3000 osób chętnych, także to pokazuje skalę zainteresowania w ciągu tych 3-4 semestrów, więc no, mam nadzieję, że nam się uda rozwinąć w tym roku i uda nam się zrealizować 4 grupy jednak.
Widzimy potrzebę na setki inżynierów tylko dla WSK, a przecież Dolina Lotnicza to nie tylko WSK jest, to jest już w tej chwili prawie 100 firm. Najbliższe 7-8 lat to są tłuste lata dla lotnictwa. Będziemy potrzebować wielu setek inżynierów, ale nie tylko inżynierów, również techników. Więc zależy na tym, żeby jak najwięcej młodzieży poszło w kierunku szkół technicznych, średnich, a większość z nich prawdopodobnie pójdzie również na studia wyższe.
Kolejny nabór do Politechniki Dziecięcej zaplanowany jest na luty. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej Politechniki Rzeszowskiej.